Inwestycja jest bardzo ważna dla gminy Kuźnia Raciborska. Właściwie wytycza myślenie i kierunek rozwoju w zakresie ochrony środowiska i jest chyba inwestycją najpotężniejszą, nie mówiąc o inwestycjach liniowych, jakie na przestrzeni ostatnich lat były realizowane na terenie Kuźni Raciborskiej. Chyba jest to taka sztandarowa samorządnej gminy, czyli od roku 1990 tutaj inwestycja. Dla nas szczególnie ważna i ten dzień dzisiaj dla nas jest istotny, bo oprócz tego, że udało nam się to zrealizować, to udało nam się to zrealizować przy ograniczeniu do niezbędnego minimum kosztów własnych, bo przecież w budowaniu tego uczestniczyła Unia Europejska.
Jakieś przebiegi w czasie można sobie odtworzyć, one są archiwizowane, zawsze można do tego wrócić.
Uzyskaliśmy prawie 6 milionów złotych dofinansowania. To jest olbrzymie wsparcie i właściwie bez tego wsparcia nie moglibyśmy nawet myśleć o realizacji tego. Także ma tutaj swój udział Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska w wysokości 1,5 milionowej pożyczki. Przekazywaliśmy my także aport finansowy na realizację tego. Resztę pochodzi ze środków własnych przedsiębiorstwa, ale bardzo jesteśmy dumni, że taki obiekt mógł powstać, ale przede wszystkim to była konieczność. To nie jest inwestycja, którą chcieliśmy mieć ładną, tylko inwestycja bezwzględnie potrzebna gminie. Nasza oczyszczalnia stara, pochodząca z lat 50., ona nie spełniała już żadnych wymogów. Zresztą za nieprzystosowanie jej do obecnie obowiązujących przepisów musieliśmy płacić kary. Także w tej chwili mamy rozwiązanie, które absolutnie rozwiązuje te wszystkie problemy i ściek o takich parametrach, jak dzisiaj mówią przepisy, jest wyprowadzany na zewnątrz.
Tutaj w tym pomieszczeniu mamy pomieszczenie prasy i całej gospodarki odpadem, jakim jest osad nadmierny.